Siemanko, siemanko, Fresh Coconut, pozdrawiam z mroźnej krainy. Jeszcze widzę, że tu moje stopy odbite i nie tylko stopy z ranka z rutyn. Kiedy robię sobie e, jogę, głębokie oddychanie. Czekajcie, muszę chwycić tą kamerę. Dobra, mam. E, słuchajcie, pomyślałem, że zacznę nagrywać też taką fajną serię śmiesznych filmików, e, które też mogą być przydatne. Oczywiście teraz wpadłem na taki pomysł, bo zostawiłem szczotkę do włosów w spa i pomyślałem, kurczę, idę na, idę też potem e, robić masaż, a chciałbym uczesać włosy, no nie? Także <laughs> nie mam czym uczesać włosów, wziąłem prysznic i teraz sprzątam, ogarnia, ogarniam sobie troszkę w mieszkanku i wpadłem na taki <laughs> pomysł, jak chwyciłem ten oto przenośny widelec na podróże, że mógłbym się nim uczesać. I sprawdziłem tą funkcję czesania się widelcem. I tak, jeżeli nie macie w podróży szczotki do włosów, a macie długie włosy i chcielibyście się uczesać, a nawet macie też krótsze włosy niż ja, a chcielibyście się uczesać, polecam uczesać się widelcem. Także jest to jakaś opcja zawsze. Mm, I pomyślałem, że chciałem się z wami tym podzielić. Polecam mega, też się podzielę rutyną wyjść boso, wziąć mega głębokie oddechy, przytrzymać te głębokie oddechy, niech wypełni ten tlen. Całe ciało, odświeży trochę umysł, jeszcze do tego zimny prysznic i jesteśmy wyzerowani energetycznie z jakichś dziwnych rzeczy, co usłyszeliśmy, gdzieś coś obejrzeliśmy, a nie chcieliśmy. Jest to totalny reset, wejście w fajną przestrzeń z rana, także wie, wiem, że to już się kiedyś powtarzało, zimne prysznice, głębokie oddechy, ale tego nigdy za mało. I pamiętajcie, możecie uczesać się widelcem. Także to jest info. E, śmieszne metody, śmieszne metody czesania się. Pozdrawiam, widelec. Siemano.